No, no, niewątpliwie do, dobre imię uczelni zostało w jakiś tam sposób nadszarpnięte, ale nie przykładajmy do tego bardziej ręki, czekajmy, aż stosowne organy państwa no, dokonają właśnie tych ustaleń wszystkich szczegółowych. No tutaj e, dedykowane do zatrzymania posła Czarneckiego było Centralne Biuro Antykorupcyjne. To zatrzymanie było dość, można powiedzieć, spektakularne, no bo na lotnisku jakoby miało się kojarzyć, że gdzieś będzie uciekał, odlatywał.
I on właśnie wracał z jakiejś konferencji, przy, przyjechał na lotnisko.
E, wracał, okej, to myślałem, że, że odlatuje. W każdym razie nie było tam wezwania po prostu na, do prokuratury, tylko, tylko zatrzymanie, więc władzy chyba zależało na tym, żeby to zatrzymanie było spektakularne. No i tutaj też ciekawe, czy, czy nie strzela sobie władza w pewnym sensie samobuja, no bo dedykowane było Centralne Biuro Antykorupcyjne, czyli jednostka do zwalczania korupcji, która ma być likwidowana według zapowiedzi premiera Tuska.
I według zapowiedzi jeszcze z przedwyborczych, być może zmienił zdanie.
No, było sto, sto deklaracji, sto obietnic, zobaczymy. W każdym razie W każdym razie zdziwienie było duże, bo rzeczywiście ostatnimi czasy poseł Czarnecki kojarzył się raczej z kilometrówkami, a tutaj ten wątek, oczywiście mamy, to, to są na razie pobieżne informacje medialne, że to jest związek z żoną, że to związek z doktoratem, no nie ma, jeszcze nie wyry, nie wyry,
No tak, tutaj są oczywiście nieoficjalne informacje.